Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego wrzucasz zdjęcia, filmiki, stories? Powiesz, bo chcę się podzielić. Ale prawda jest o wiele głębsza i trochę niewygodna. Większość ludzi nie publikuje po to, by coś pokazać. Publikuje, bo w realnym życiu czuje się niewidzialna. I wtedy internet staje się sceną, a każdy like małym dowodem, że jeszcze istnieją. Patrzysz na ekran i czujesz, że ktoś w końcu na ciebie spojrzał. To uzależnia. Z czasem zaczynasz myśleć w kategoriach, co wrzucić, żeby mnie zauważyli. Twoje życie staje się marketingiem własnej obecności. Ale jest problem. Im więcej tego robisz, tym większa pustka wraca, kiedy ekran gaśnie. Bo nikt tak naprawdę nie patrzy na ciebie. Patrzą na wersję, którą im sprzedałeś. A pytanie, którego się boisz, brzmi: jeśli przestanę publikować, czy wciąż będę istnieć w oczach innych? Prawdziwa wolność zaczyna się wtedy, kiedy wiesz, że istniejesz nawet w ciszy.